Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Pora na Mniej. A w dzisiejszym odcinku chcę z Wami porozmawiać na temat dążenia do piękna w naszym otoczeniu. W otoczeniu, w którym żyjemy, w którym przebywamy na co dzień, czyli dążenia do piękna w naszych domach, w naszych mieszkaniach. Wiem, że słowo piękno jest samo w sobie brzmi już tak dość poważnie, może trochę górnolotnie, brzmi często aż tak prawie, że nieosiągalnie, bo piękno kojarzy nam się z czymś absolutnie wyjątkowym i z tą naszą taką mentalnością często, że nas nie stać na coś wyjątkowego, że my jesteśmy, nie wiem, zwykłymi, przeciętnymi, <laughs> normalnymi ludźmi. No, trochę trudno to piękno w naszych domach, w naszym życiu osiągnąć, dojść do takiego stanu. A ja będę z tym trochę polemizować, bo myślę, że jest to możliwe, że definicja piękna może być różna, że nie musi to być coś absolutnie spektakularnego, bo jeżeli to będzie coś spektakularnego, to właśnie będziemy o tym mówić, tak? Że jest to wyjątkowe, nadzwyczajne, niesamowite, spektakularne. A ja po prostu zachęcam Was do takiego zwykłego, normalnego piękna w naszym domu, do tego, żeby te nasze domy były przyjemne dla oka, żeby było nam tam dobrze, żebyśmy czuli, że otaczają nas ładne rzeczy, że to, co tam jest, no właśnie sprawia, że ten dom naprawdę przyjemnie, fajnie, ciekawie wygląda. I mówiąc o tym wszystkim, wspomnę też o tym, że ja, jak część przynajmniej z Was wie, od zawsze, może nie od zawsze, ale od bardzo długiego czasu, od wielu, wielu lat inspiruję się pięknymi wnętrzami. Inspirują mnie wnętrza, które są fajnie urządzone, które są urządzone ze smakiem, ale też wnętrza, które mają charakter, które mają styl, które nie są takim copy-paste, tak? Czyli odwzorowaniem tego, co jest w innych domach. Lubię wnętrza, które no właśnie mają ten swój charakter, które choć są naprawdę dobrze urządzone, tak ze smakiem, że wszystko do siebie pasuje, jednak różnią się od siebie. Gdzieś tam odzwierciedlają swoich właścicieli, odzwierciedlają sposób myślenia o życiu, naturę tych osób, które w tych domach mieszkają. Także mnie ogólnie piękne wnętrza pasjonują, ale to nie znaczy, że Staram się dosłownie odtworzyć wszystko to, co tam jest. No bo właśnie, z tym oglądaniem tych pięknych wnętrz, tutaj może być jakby do tego taki haczyk, tak? Czy w tym pewien haczyk, bo z jednej strony możemy się tym zainspirować, takimi wnętrzami zainspirować i próbować je no tak naprawdę bardzo mocno odwzorować, zapominając trochę o tym, co my lubimy, co nam się podoba, albo możemy dojść do takiego stanu odwrotnego, czyli zobaczyć, że coś jest piękne, od razu założyć, że jest to dla nas nieosiągalne, bo my nie mamy takich pieniędzy, mówiąc wprost, na to, żeby tak urządzić dom albo mieszkać w takich ogromnych domach, w takich przestronnych domach. Nie mamy pieniędzy, żeby kupować te wszystkie niesamowite designerskie produkty. No właśnie, i to są takie haczyki, tak? Czyli albo to wierne takie odwzorowywanie, albo takie zdołowanie się patrzeniem na te wnętrza. A ja chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście spojrzeli na nie jako na inspirację, wyciągnęli z tego to, co jest najlepsze i spróbowali te wnioski zaimplementować w Waszej codzienności, w Waszym życiu. I myślę, że zaimplementowanie ich właśnie ma bardzo dużo wspólnego z życiem bez nadmiaru, z minimalizmem, ale też właśnie z pozbywaniem się nadmiaru. Dlaczego? Jest kilka takich powodów, w sumie to 5 powodów, dla których dążenie do piękna w naszym otoczeniu sprawi, że nam się będzie żyło lżej, że będziemy dążyli właśnie do życia bez nadmiaru. I zacznę od pierwszego punktu, już tak bardzo mocno przechodząc do sedna tematu. Jak oglądamy te piękne wnętrza, to często widzimy w nich piękne przedmioty. Często jest tak, że widzimy w nich dużo pięknych przedmiotów. Musimy pamiętać o tym, że te wnętrza pięknie urządzone, pokazywane w internecie czy w magazynach, to są często wnętrza urządzone w takim maksymalistycznym stylu, gdzie jest właśnie bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo przedmiotów. I my nie musimy czerpać właśnie tego nadmiaru z tych wnętrz, ale możemy zaczerpnąć hasło jakość. Czyli to, co tam jest, z reguły jest naprawdę wysokiej jakości.
No wiadomo, jeżeli ktoś ma bardzo dużo pieniędzy, stać tę osobę czy te osoby na to, żeby kupić designerskie meble, czy no, robione przez jakichś tam najlepszych rzemieślników na świecie. Ale to wcale nie znaczy, że za mniejsze pieniądze nie można kupić produktów wysokiej jakości, bo można. Pewnie możemy znaleźć małe zakłady stolarskie, które wykonają na nasze zlecenie meble. I to my zdecydujemy, z jakiego materiału te meble będą wykonane. Czy to będą takie meble na chwilę, na kilka lat, czy to będą meble, jeżeli chodzi o jakość, na całe życie. To my mamy tę możliwość, żeby zdecydować. I do tego chciałabym Was zachęcić, abyśmy właśnie zaczerpnęli, abyśmy nauczyli się tej jakości, oglądając te piękne wnętrza. I jak będziemy dążyć do tego, że w naszych domach będą piękne przedmioty, to będziemy piękne, jakościowe przedmioty, to będziemy inwestować raz, ale w coś, co będzie z nami na lata. Jeżeli kupimy wazon, to kupimy taki wazon, który będzie wizualnie bardzo ładny, który będzie starannie wykonany, który będzie wykonany z materiału dobrej jakości i nie będziemy mieli za chwilę potrzeby pójść po kolejny nowy wazon, bo wiecie, ja też do końca nie wiem, co to jest, ale to jest tak, być może też to zaobserwowaliście, że piękne rzeczy mają do siebie to, że one nas zachwycają nieustannie. A z kiczem jest tak, że jak kupimy coś badziewnego, takiego no, słabej jakości, które tak średnio to wygląda, no nie wygląda za bardzo ciekawie, jest takie zwyczajne, po prostu wszędzie można to kupić i nie ma w tym nic naprawdę z jakości, to jak mamy taką rzecz, to ona nas nie zachwyca. My potrzebujemy czegoś innego, żeby bardziej karmiło te nasze zmysły, żeby nas bardziej zachwycało. I często pewnie nie zdajemy sobie z tego w taki bardzo świadomy sposób sprawy, ale tak jest. Natomiast znowu z przedmiotami, które są naprawdę wysokiej jakości, które są estetycznie bardzo przyjemne dla oka, które mają dobre proporcje, dobrze dobrane kolory. To są rzeczy, które nas będą zachwycać i w dniu zakupu, i tydzień po, i miesiąc po, i rok po, i 10 lat po. Tak po prostu jest z rzeczami wysokiej jakości. No a bałagan tworzy się w naszym domu często dlatego, że my mamy nadmiar rzeczy, no bo kupujemy, bo ciągle jesteśmy czymś nieusatysfakcjonowani i kupujemy kolejną rzecz. Może będzie lepsza, może będzie ładniejsza, może lepiej się sprawdzi. Dlatego warto zainwestować raz, ale w coś naprawdę fajnego, porządnego. I myślę, że Tego możemy się uczyć, oglądając właśnie piękne wnętrza i naprawdę myślę, że każdy z nas zyska, kupując takie rzeczy, bo płacimy za nie raz i nie będziemy co chwila musieli też wydawać pieniędzy. To będą rzeczy, które naprawdę będą nam przez długi czas towarzyszyć i będziemy mega zadowoleni. Kolejna rzecz, której możemy się uczyć, oglądając piękne wnętrza, to że pewnie jak obserwujecie takie domy czy takie mieszkania, które są naprawdę tak fajnie ze smakiem urządzone, to w tych domach czasem jest sporo rzeczy, faktycznie, czasem są to minimalistyczne wnętrza, ale załóżmy, że mówimy o tych domach, które mają taki dość, tam jest dość dużo rzeczy. To wszystko, co w tych domach jest, jest starannie ułożone, jest pięknie wyeksponowane, jest dopieszczone. I myślę, że my się możemy tego właśnie uczyć, że te rzeczy, które tam są, są naprawdę, tam nie ma chaosu. Tam wszystko ma swoje miejsce. Wszystko dobrze się prezentuje, bo jest fajnie wyeksponowane, bo jest zadbane. My czasami próbujemy odwzorować te wnętrza i myślimy sobie, ok, jak tam jest tyle różnych rzeczy, to ja sobie kupię i ramkę, i jakiś wazon, i jakąś filiżankę, i jakąś witrynkę, i jakieś stare książki do charakteryzacji, jakieś kolejne donice. Próbujemy to odwzorować przez często ilość rzeczy, ale właśnie zapominamy o tym, że my możemy nie mieć czasu, żeby się tym zająć. Jak już pozbędziemy się nadmiaru i zostawimy ileś tych rzeczy w naszym domu, to wtedy pewnie będziemy mieć czas, żeby się nimi zajmować, żeby one były pięknie wyeksponowane. Ale to musi być pewna ograniczona liczba, którą my jesteśmy w stanie kontrolować, nad którą jesteśmy w stanie panować. Pamiętajmy o tym, że często te piękne, luksusowe rezydencje to nie jest tak, że jedna osoba czy dwie chodzą nad tym, czyli w sensie pan i pani domu, właściciele, tylko często są do tego zatrudnione osoby, które pomagają właścicielom zadbać o te rzeczy. Jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji, że możemy sobie pozwolić na to, żeby regularnie w naszym domu ktoś nam pomagał z dbaniem o to, z układaniem tego, z tym, żeby tego chaosu nie było, okej, rozumiem, że w takiej sytuacji ktoś może sobie pozwolić na więcej rzeczy. Ja osobiście mimo wszystko do tego nadmiaru nie namawiam. W dalszym ciągu można mieć pomoc domową, mieć mało rzeczy, a zajmować się czymś, co naprawdę nas bardzo mocno rozwija.
a pewne zadania powierzyć komuś, kto nam po prostu pomoże, tak, zająć się tymi rzeczami, a sami możemy ten wolny czas wygenerowany w ten sposób przeznaczać na coś jeszcze innego, co będzie dla nas bardziej rozwijające, karmiące, wzmacniające nas. Także to dbanie o rzeczy, pilnowanie, żeby był ten porządek, jest czymś znowu, co możemy wziąć z oglądania tych pięknie urządzonych wnętrz. Kolejny punkt, też moim zdaniem bardzo ważny, to, że właśnie w takich pięknych rezydencjach, jak się patrzymy na te rzeczy, one są zawsze czyste. Tam wszystko błyszczy, no prawie że lśni. Czy my w naszych domach, kupując różne rzeczy, mając milion rzeczy, mamy czas zadbać o to, żeby wszystko było dopieszczone, wyczyszczone, błyszczące? Bo wydaje mi się, że nie. Jak w naszych domach jest chaos, jest nadmiar, jest bałagan, to my mamy mnóstwo rzeczy, ale wiecie, one się prezentują byle jak. Nawet jeżeli mamy jakieś ładne meble, ładne witrynki, ładne komody z jakimiś rzeźbieniami, no to jak tam jest kurz i my nie mamy się tym czasu zająć, a na wierzchu takiej komody leży po prostu stos rozwalonych rzeczy, to choćby nie wiem, jak ładna była ta komoda, choćby nie wiem, jak po prostu znana firma projektująca, jakiś designer jakby stworzył koncept tego mebla, zaprojektował go, stworzył, to ten mebel nigdy się nie będzie dobrze prezentował, jeżeli on będzie zaniedbany. Więc to jest kolejna rzecz, dbanie o rzeczy, żeby one były czyste, przybliża nas do życia w pięknym miejscu, a jednocześnie powoduje to, że my bardziej świadomie wybieramy, ile mieć będziemy rzeczy w domu, tak? Czyli znowu to jest trochę podobne do tego wcześniejszego punktu. Jak będziemy mieć dużo rzeczy, to tam będzie chaos. One po prostu będą porozrzucane, bo my nie będziemy mieli czasu nad tym panować. No bo takie jest życie pewnie, nie wiem jak dużego procenta społeczeństwa, ale na pewno większości z nas, że po prostu życie nas tak goni, że my nie mamy czasu zajmować się wszystkim tym, co posiadamy. No i właśnie, i podobnie jest z tym dbaniem o czystość. Już nawet nie o porządek, o to, żeby wszystko było ułożone, ale żeby to również było czyste. No bo wiadomo, że każdą rzecz trzeba albo odkurzyć, albo raz na jakiś czas przetrzeć, a jak rzecz ma dużo zakamarków, no to tym bardziej ona wymaga tego, żeby o nią naprawdę dbać, żeby to się dobrze prezentowało.
Okej, przechodzę do kolejnego punktu. Kolejna rzecz, której możemy się nauczyć, oglądając piękne rezydencje, to jest właśnie znalezienie takiego swojego stylu. Tak jak wspomniałam wcześniej, my często dążymy do odwzorowywania tego, co widzimy na obrazku. I żeby nie było, ja też tak robiłam. Bo wydawało mi się, że jak będę mieć tam ileś wazonów, ileś doniczek, czy jakieś filiżanki i w ogóle to odwzoruję w jakimś stopniu to wnętrze, no bo wiedziałam, że nie stać mnie tak na jakieś tam meble, na pewne wykończenia, ale okazuje się, że właśnie ta baza, ta dobrej jakości baza, czyli właśnie, nie wiem, jakieś listwy przypodłogowe, przysufitowe, pięknie pomalowane ściany, gdzie nie ma chaosu, że w jednym pokoju taki kolor, w drugim takim, w trzecim inny, gdzie, wiecie, wszystko jest ta baza, ta podstawa, tak, podłogi, drzwi, ściany. Jak to jest dobrze, starannie wykonane, to wtedy to jest tłem dla reszty, ale to tło musi naprawdę robić robotę, bo jak będziemy mieć słabą bazę, to trudno, żeby reszta rzeczy nadgoniła, zapełniła ten brak. Ale nie o tym chciałam mówić. Chciałam wrócić do tego znalezienia swojego stylu, bo my właśnie często próbujemy coś kopiować, a tak sobie myślę, że te pięknie urządzone wnętrza, one są do siebie podobne w tym sensie, że właśnie ta baza tam jest naprawdę wysokiej jakości. Ale jeżeli chodzi o resztę, tak jak słucham różnych takich programów prezentujących takie naprawdę fajne, fajnie urządzone wnętrza z charakterem, to właściciele dbają o to, żeby te wnętrza określały ich styl, żeby określały ich upodobania, czyli w jednym domu będzie tapeta w kwiatki, innym tapeta w trójkąty, innym tapeta w tygryski czy w tygrysy, a w innym jeszcze w coś tam. I to nie jest tak, że teraz każdy będzie kopiował każdy dom elegancki, będzie miał tę samą tapetę w kwiaty. Pewien styl będzie podobny, ale tak naprawdę te wnętrza mają odzwierciedlać to, co oni lubią. Okej, stać ich na to, żeby kupić dużo rzeczy, no super eleganckich, wysokiej jakości, fajnie, ale w dalszym ciągu to, co tam jest, gdzieś odzwierciedla tych ludzi. I my też do tego powinniśmy dążyć, do tego znalezienia swojego stylu, bo jeżeli będziemy robić to na zasadzie kopiuj wklej, no to właśnie często będziemy wpadać w te masowe rozwiązania, że w tym domu jest taki mebel, w innym jest dokładnie taki sam, w trzecim, czwartym, piątym, setnym i milionowym jest znowu dokładnie to samo. I z jednej strony nie ma w tym nic złego, pod warunkiem, że to faktycznie odzwierciedla nasz styl. Że to nie jest na zasadzie kopiuję, wklejam, tak, widzę jakieś rozwiązanie u kogoś i dokładnie identyczne przenoszę, bo nie wiem, bo chcę być jak ten człowiek, tylko jeżeli to wprowadzam do mojego wnętrza, to dlatego, że mnie to w jakiś sposób reprezentuje. I dlatego te takie niszowe rozwiązania często są bardzo fajne, czyli na przykład właśnie zamówienie mebli pod siebie, czy zamówienie ich w jakimś mniejszym zakładzie powoduje to, że my mamy trochę większą możliwość zdecydowania, jak to będzie wyglądało, jaki to będzie miało kolor, tak? Jaki to będzie miało styl. Ważne, że też, no i oczywiście jednocześnie zadbamy o tę jakość, ale szukajmy swojego stylu. Myślę, że to jest właśnie coś, czego naprawdę możemy się uczyć, oglądając te pięknie urządzone wnętrza. Tak, to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten punkt. No i w sumie przechodzę już do ostatniego punktu, który też uważam, że jest naprawdę wart uwagi. Generalnie w tłumie rzeczy giną. Jeżeli będziemy mieć milion rzeczy, oczywiście to milion to jest zawsze w cudzysłowie, tak? Ja tak lubię stosować to wyolbrzymienie, ale jak będziemy mieć ten metaforyczny milion rzeczy, to my po prostu to nam się zleje w jakiś jeden obraz i albo to będzie, zobaczymy coś ładnego, przyjemnego dla oka, albo zobaczymy chaos. A myślę, że jak oglądacie te, czy oglądamy te piękne wnętrza, to często widać, że tam okej, tych rzeczy czasami jest dużo w tych domach, ale też one są na takiej dużej przestrzeni często zagospodarowane, rozłożone po takiej dużej przestrzeni. I te rzeczy są w jakiś sposób widoczne, wyeksponowane. Jeżeli ktoś ma donicę z jakimś kwiatem, to to jest jedna donica na przykład, ale taka, że sam tak chciałabym mieć taką donicę, bo jest taka piękna. I tak jest w niej jakiś taki piękny kwiat, naprawdę zadbany. Jeżeli jest gdzieś jakiś wazon, on jest taki duży, widoczny, on jest na przykład na środku stołu stoi, tak? Jakiegoś kawowego stolika albo na jakiejś konsoli. Ja nie mówię, że zawsze wszystko jest takie wyeksponowane na zasadzie, że nie ma tego zlania, bo ono często jest w tych domach, które są w takim maksymalistycznym stylu urządzone, no ale tam one są o tyle widoczne, że tam jest po prostu ten porządek, tak, że jest wszystko takie, ma swoje miejsce. A jak my w naszych domach mamy taką sytuację, że mamy bardzo dużo rzeczy, mamy chaos, to te rzeczy po prostu giną, one nie są widoczne. Jak kupicie, nie wiem, jakąś ładną poduszkę, ale macie tyle innych rzeczy na tej kanapie i tyle innych poduszek, to po prostu w tłumie ta rzecz zginie. Ja osobiście wolę mieć, nie wiem, dwie super fajne poduszki, poduszki poduszkami, ale jeżeli chodzi na przykład o poszewki, wolę mieć na przykład ładną poszewkę na poduszce i tych poduszek mniej niż więcej, tak? Bo wtedy to jest takie bardziej wyeksponowane, to się bardziej rzuca w oczy, to robi ten efekt wow, że nie ma tego napaćkania, już tak bardzo takim prostym językiem mówiąc, tylko jest to po prostu takie bardziej widoczne. No i właśnie, wtedy możemy docenić piękno tej rzeczy, jakość tej rzeczy. A poza tym, no w ogóle nasz mózg, my jako ludzie, jako istota czujemy się lepiej w takich wnętrzach, gdzie jest mniej rzeczy. Po prostu my oddychamy wtedy pełną piersią, my jesteśmy spokojniejsi. Po prostu taka jest nasza biologia. Więc uczmy się tego też od tych pięknych, pięknie urządzonych domów, czy z oglądania tych pięknie urządzonych domów, aby właśnie dążyć do tego, żeby to, co posiadamy, było bardziej wyeksponowane. Żeby to nie było tak, że milion jakichś dekoracji obok siebie, tylko jak mamy piękny świecznik, to nie wiem, postawmy go obok drugiego pięknego, ale niech te dwa piękne będą obok siebie i koniec. Nie ma potrzeby ustawiania tam miliona jeszcze innych świeczuszek. Okej, zależy na tym, jaki chcemy efekt uzyskać, tak? Bo czasami ten efekt zagęszczenia też coś robi. Czasami on jest pożądany, ale myślę, że często w takiej po prostu codzienności, gdzie nie mamy czasu procesować tego nadmiaru, no po prostu będzie dla nas lepiej, jeżeli tych rzeczy będzie mniej. Dobrze, moi drodzy, to tyle. Także dzisiaj całkiem krótki odcinek, ale mam nadzieję, że coś z niego ze sobą zabierzecie. No i właśnie chciałam Was tradycyjnie zapytać na koniec, jak to jest u Was z tym oglądaniem tych pięknych wnętrz. Czy Was to motywuje, czy Was to demotywuje? A jeżeli motywuje, to w jaki sposób? No właśnie, czy robicie, odtwarzacie te wnętrza, czy tak po prostu jeden do jednego, czy zabieracie ze sobą jakąś wiedzę, jakieś wnioski i implementujecie je w Waszych domach? Również w kontekście tego pozbywania się nadmiaru, bo oczywiście możemy mówić o tym braniu rozwiązań w kontekście stricte takich zasad urządzania wnętrz, ale też jestem ciekawa, czy w kontekście tego właśnie dbania o porządek w naszym domu, dbania o kontrolowany przepływ czy rzeczy, tak, w naszej przestrzeni, ile wchodzi, ile przede wszystkim ile wchodzi, a też no w sumie ile wychodzi, czy to też Was, czy oglądanie tych pięknych miejsc również Was inspiruje do tego, żeby zadbać też o ten element, żebyśmy nie żyli w zagraceniu. Jestem bardzo ciekawa, Napiszcie, jeżeli macie taką możliwość, chętnie poczytam Wasze komentarze. No i również tradycyjnie chciałabym powiedzieć, co będzie w przyszłym odcinku. Kolejnym razem będę chciała powiedzieć Wam o tym, dlaczego czasem tak jest, a nawet często, że odgracamy, że pozbywamy się nadmiaru, a mimo to ten bałagan znów się pojawia w naszych domach. Bo po prostu to tak często jest, że ten bałagan wraca. No i są pewne powody, dla których on wraca. No ale jeżeli on wraca, to znaczy, że trzeba będzie podwoić siły, jeżeli chodzi o to pozbywanie się nadmiaru, albo jeszcze inne rzeczy, ale już teraz nie będę zdradzała, jakie są na to patenty. Opowiem o tym kolejnym razem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do usłyszenia wkrótce.